Myślę, że nadszedł czas, aby już Wam uchylić rąbka tajemnicy, a związany jest ściśle z tym największym dziełem w historii polskiego ludwisarstwa. W Brazylii trafią nie tylko, nie tylko trafi dzwon Vox Patris. W jednym z komentarzy pod ostatnim odcinkiem pojawiła się prośba o wyjaśnienie sytuacji dzwonu Vox Patris, jak to obecnie wygląda, więc dzisiaj postaram się Wam pokrótce opowiedzieć, co się będzie działo. Mam nadzieję, że wkrótce sprawa ta znajdzie szczęśliwy finał, dzwon dotrze do Brazylii. Myślę, że nadszedł czas, aby już Wam uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć, co będzie się działo w najbliższych dniach, a będzie działo się naprawdę dużo. Dzisiaj zapraszam Was do odcinka, w którym pokażę Wam, jak wygląda sytuacja i co nas czeka w najbliższym czasie, a związane jest ściśle z tym największym dziełem w historii polskiego ludwisarstwa, czyli dzwonem Vox Patris o wadze pięćdziesięciu pięciu ton. W Brazylii trafią nie tylko, nie tylko trafi dzwon Vox Patris, ale również trafią dwa dzwony z kwartetu idealnego. Tutaj przed Wami dzwon o wadze pięciu tysięcy sześciuset kilogramów, czyli pięć sześć tony. Tutaj mamy drugi z dzwonów, święty Jan, i dzwon ten waży dziesięć ton, czyli można powiedzieć, że jego waga odpowiada wadze i wielkość oczywiście dzwonu Zygmunta. Dzwon ten został zabezpieczony specjalną powłoką. Jest to taka mieszanka specjalnego proszku z brązu z domieszkami złota i srebra, aby uzyskać raz, że zabezpieczenie, i to nie jest taka typowa farba, tylko to jest sproszkowany metal, ale również żeby wyeksponować w sposób okazały właśnie te dwa dzwony i inskrypcje i symbole, które na, nim, na nich się znajdują. Tutaj mamy drugiego z ewangelistów, świętego Łukasza. A teraz pokażę Wam tutaj, bo są przygotowane, jak wyglądają łożyska tegoż dzwonu. Tutaj są specjalistyczne łożyska właśnie dwurzędowe, baryłkowe, wahliwe, które umożliwiają poddanie się w przypadku jakichś nierówności podczas mocowania i dzwonienia, i dzięki takiemu zastosowaniu właśnie Łożyska te doskonale współpracują z zawieszeniem. Tutaj mamy opaskę, która obejmu, taką obejmę do serca tego dzwonu. Tutaj jest specjalistyczna lina, specjalnie wykonana do podnoszenia dzwonu Vox Patris. Jej nośność nominalna to sześćdziesiąt pięć ton z współczynnikiem bezpieczeństwa razy pięć, czyli może podnosić prawie trzysta ton w najgorszym wariancie. Tutaj jest przygotowane serce dzwonu Vox Patris i serce do dzwonu pięć sześćset do Łukasza. No i tutaj są właśnie takie specjalne mocowania, sześć szpilek wykonane ze specjalistycznej stali wzmacnianej, które utrzymują dzwon razem z jarzmem. Tak to wygląda i wkrótce te dzwony zostaną przygotowane na specjalne, do, do transportu na specjalnych platformach i wyjadą w kontenerach w podróż do Brazylii. I tutaj jeszcze, korzystając z okazji, chcę Wam pokazać, jak wygląda nakrętka tegoż mocowania serca. Proszę, tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda w porównaniu do mojej dłoni. Tutaj są nakrętki właśnie do tych szpilek mocujących dzwon do jarzma. Tutaj mamy, zobaczcie, specjalny klucz, żeby można było, on został wypalony ze stali, żeby można było je zakręcać. A tu jest klucz do nakrętek na serce tego dzwonu. Tutaj jest takie specjalnej konstrukcji element, tutaj ten, który jest mocowany do dna dzwonu, który blokuje serce, żeby serce się nie przesuwało, jak również te nakrętki, żeby podczas dokręcania one się nie kręciły razem z tymi szpilkami mocującymi. A teraz pokażę Wam to, co najważniejsze, jak wygląda w tym momencie dzwon Vox Patris. Tutaj wyjdźmy na zewnątrz. Zobaczycie zaraz, w jakiej on jest teraz formie. O, otwieramy. I popatrzcie, tu jesteśmy na zewnątrz. No niespecjalnie cokolwiek zobaczycie. Dzwon Vox Patris jest tutaj właśnie w tym namiocie, który zabezpiecza go przed warunkami atmosferycznymi i Został dzwon oczyszczony, on przyjechał z huty bardzo zabrudzony. Zresztą pokażę Wam tutaj, jak wyglądał ten dzwon, w jakim on był stanie. Niestety parę lat w środowisku takim bardzo żrącym w hucie spowodował, że uległ on bardzo dużym zabrudzeniom, więc musiał zostać gruntownie oczyszczony. Do tego celu zostały wykorzystane specjalistyczne, specjalistyczna chemia, dobrana właśnie do tego typu zabrudzeń, bardzo, bym powiedział, głęboko penetrujących, także że nie była to łatwa operacja, aby ten dzwon wyczyścić. Tutaj obok macie jeszcze pokazane elementy napędu, czyli bieżnie. Tutaj są takie liny, którymi, za które mocowało się hak suwnicy. Te liny znajdowały się na zawieszeniu, były dwie, specjalnie też skonstruowane do tego celu. A tu Wam teraz uchylę rąbka tajemnicy. Tutaj znajduje się dzwon Vox Patris, ale oficjalna prezentacja tego dzwonu i można powiedzieć pożegnanie odbędzie się tutaj na Śląsku w siedzibie firmy Rduch Bells and Clocks piętnastego i szesnastego marca. piętnastego marca to jest sobota, o godzinie piętnastej będzie miała miejsce specjalna uroczystość, czyli msza święta, której przewodniczył będzie kustosz sanktuarium Ojca Przedwiecznego w Brazylii, ojciec Marco. I będzie to taka msza z prośbą o szczęśliwy wyjazd tych dzwonów i dotarcie do Brazylii. I te dwa dni będą tak zwanymi dniami otwartymi i każdy, kto z Was, kto będzie chciał, może przyjechać do siedziby firmy Rduch Bells and Clocks w Rydułtowach, to jest niedaleko Rybnika, żeby ten dzwon podziwiać pełnej okazałości i móc sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie. Myślę, że to jest chwila wyjątkowa, kiedy będziecie mogli dotknąć tego dzwonu, zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie, bo myślę, że dla większości z Was no nie będzie takiej okazji, żeby ten dzwon zobaczyć. Oprócz tego tutaj, w tym miejscu, gdzie tutaj teraz stoją te busy, znajdą się te dwa dzwony na specjalnych stojakach skonstruowanych, czyli Łukasz i Jan. I te dzwony będą z sercami, więc można będzie tymi dzwonami również uderzyć. Także podsumowując, zapraszam Was serdecznie na dni otwarte. Myślę, że będzie to wydarzenie w skali historii dzwonowej wyjątkowe i niepowtarzalne. No nigdy w historii już czegoś podobnego, myślę, nie będziemy świadkami, także kto tylko ma ochotę, ma czas, czy nawet specjalnie, niech przyjeżdża i tutaj bierze udział, będzie częścią tego wyjątkowego wydarzenia w świecie dzwonów. Serdecznie zapraszam.
Dobra, jedź już na dół.
Dobra. Jeszcze